Okej, od tej gierki zależy, czy będę w Goldzie jeden, czy nie, więc to musi być zajebista gra.
Are you sure about that?
What? What, what, said what? Nie, możliwe? Możliwe. O, ładnie się zadziało na samym początku. No mogłem się tego spodziewać, no trochę słabo wyszło. Ja pierdziel. A ten co? Hehe. <laughs> To też dobry kapucyn z niego. Aj, ten Rengar. Mógł człowiek przeżyć, ale... No niestety. Silna wola podpierdalacza killi chyba się odpaliła u niego. Eee. Mógłbym zawsze użyć flasha i W, ale to... No znowu flasha ma? Jup! I jeszcze porobi ich. Nice. Ela, poszło. Zaszło w pięty. Żebym wtedy nie wypadł z jej W, bo akurat W leciało. Akurat się z tego wyfleszowałem, ale żeby nie to, to mogłoby się trochę inaczej to zakończyć. Bo ona by zaraz reset spelli dostała. Mogło być ciężko.
Come on over here. No, you flipped me off. Take out her. They said, don't be breathing out of nostrils this season.
Tak zazwyczaj wygląda gra na bocie. Czemu oni oddali Dragona za darmo? Czemu ta Luxa nic nie robi?
Dobrze. <laughs> Jest Rengar? <laughs> Czemu on stoi w tym wardzie? <laughs> Stał na naszym pinku, no i sobie stał. Chłopak chyba się pomylił trochę. Czegoś by mi się przydało wyleczyć, ale kurde. Pułapkę robi. No śledzi. <laughs> O! Tamten złapany. Ten jaki szybki. <laughs>
How fast I really am.
O, jeszcze set jest.
I'm fast as fuck, boy.
Kurde, unlucky troszkę. No! Ten Jax to też powalony jest. Ten ult Luxy to mi się wydaje, że już kurde dwa razy jakoś tak ominął wtedy. Wydaje mi się, że powinienem umrzeć od ulta Luxy, tylko jakoś to mnie ominęło. No i teraz jakoś ten ult Luxy nie trafił nawet. Hm. U! No tego damage'a to się nie spodziewałem. No i dobra, Gold jedynka, witamy.